Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Deathruna, jest ze mną Vertez.
Jestem, siemanko.
Tak, i zapraszam was do odcinka wczorajszego u Verteza, bo żeśmy nagrali, kurde, żeby nie było, że nie nagrywamy ze sobą, bo mówiliście, że kuźwa się pokłóciliśmy czy coś, to jest nieprawda, to jest wszystko kłamstwo.
Tak? To nieprawda. A, dobra, no tak, to nieprawda. <laughs>
<laughs> Ty luju. Co jest? Ty, wystrzeliło mnie, a ja boosta użyłem, no nie.
O nie, najgorzej.
No nie. No i teraz już nic nie widzę. Proszę mi zejść z oczu, dziękuję. Bo nie wyłączałem graczy, ale... No i teraz, no i będę tu spadał, dziękuję bardzo. Koniec odcinka. Fajnie było, że wpadliście. No ty szło mi idealnie i oczywiście musiałem kuźwa gdzieś się potknąć. No mordy kopane.
Ale to tak jest, jak nagrywasz, to jest gorzej, to jest gorzej.
No, ale wczoraj żeśmy koksili, to kurde możecie zobaczyć naprawdę.
No, wczoraj była masakra.
To, co się działo, to ja siebie nie poznawałem po prostu, nie?
Tak, tak.
Ja tak nie potrafię grać, to magia odcinka po prostu była, no, ale oczywiście nie u mnie, nie?
<laughs> No, tak jak zawsze, nie?
Proszę mnie nie zabijać! Fuck you! O! Biegnę, już to się w ogóle ukończył, tak czy nie?
To ja.
Aha, no to fajnie. <laughs>
Nie, wyprzedziłem tych przeszkadzających, a ty też właśnie, Deadpool cię goni, także szybko, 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 szybko. Dawaj, dawaj, jeszcze zdążysz tutaj. Zostań na zielonym.
O!
Dobra, dobra, dawaj, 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 szybko, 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 on ci nie dogania. Busta, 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 busta. Jest, dobrze, drugi.
Drugi, dobrze, może być drugi.
Dobrze.
<laughs> Jest podium, to jest najważniejsze. To nie jest źle. Jak po tylu dedach, kurde. Gdybyś musiał widzieć, co ja tu odpierdzielałem, bo oczywiście na tym parkurze tym śmiesznym, nie? Za pierwszym razem fajnie przeszedłem wszystko i użyłem boosta w momencie, kiedy tu te pistony były, ale te pistony coś wystrzeliły i mnie i tak piznęło wodę.
Mhm.
Nie wiem, jak to w ogóle zadziałało tak dziwnie, jakoś się zbugowało chyba śmiesznie. Bo ja normalnie przeleciałem już to.
I tak miałeś więcej farta niż teraz gościu, który spadł. Na końcu.
No wiem, wiem.
<laughs>
Ja już tutaj leciałem na ostrym farcie. Myślałem, że zlamię.
Mhm.
To był full focus już, kurde. To
Padł dopiero trzecie i czwarte miejsce, nie?
ja lepiej już biec nie mogę po prostu.
<laughs> Jej!
<laughs> Jej! Dobrze, zawsze to lepsze niż trzecie, bo kurde nie lubię trzeciego. Trzecie to jest takie...
No, ale wiesz co?
No.
Powiem ci, że jakbym był na mecie jakieś 3 sekundy szybciej, to by nie było trzeciego miejsca. <laughs> No, bo się czas skończył, nie?
Aha, <laughs> okej.
I tak akurat na farcie zdążyli. <laughs>
No widzisz.
No.
No DR1, bo jeszcze tam się zbierają ludzie.
No, znowu Sonic chcesz, czy inną?
Dawaj High City, kuźwa.
Dobra.
<laughs> Jeżeli w ogóle będzie akurat na tyle głosów.
V4. Mhm.
Dobra, jak to tam wygląda? Nie wiem, ja raz High City ukończyłem i to chyba na czwartej bodajże pozycji, co byłem w ogóle w szoku, że udało mi się tak dobiec, bo naprawdę, kurde, zlamiłem po raz kolejny 25 razy, ale nieważne.
Mhm.
No, tam są przerąbane takie parkury niektóre.
Zawsze głównie na tej jednej przeszkodzie, gdzie są te bloczki daleko oddalone od siebie w wodzie. Zawsze tam ginę po kilka razy. Nie jestem w stanie tego przejść.
Tak.
Choćbym nie wiem, na jakim fokusie leciał.
U mnie to samo.
No ale choćbym nie wiem, na jakim fokusie to jest... Nie wiem. Jakoś tak one są oddalone po prostu i nieraz to w ogóle nie łapię, że ty przeskakujesz. Jakoś mam takie wrażenie. Że człowiek przeskoczy, ale jednak gdzieś tam, kurde, nie wiem, stopą zahaczysz kuźwa w wodę i cię zabije.
Mhm. No.
Także to jest głupie, nie lubię tego.
To będziesz sobie skakał na tym. <laughs>
<laughs> Jeżeli wygra, wygrało?
Tak.
A, to nawet nie zauważyłem. <laughs> Nie, bo już mi 20 komunikatów wyskoczyło na czacie. Dobra, czyli po raz kolejny zderzenie gigantów, kuźwa.
Mhm.
<laughs>
<laughs>
O nie. Dobra, ja to zrobię, ja to zrobię. Wyłączę graczy, ja to zrobię. Tak, tak, to jest właśnie to. Chociaż w sumie, czy ja tutaj graczy włączałem? Teraz kuźwa nie pamiętam. Bo tutaj w sumie nie było jakby potrzeby.
Nie wiem, ale ja powiem, bo zazwyczaj mówimy, co się dzieje później u mnie, to u mnie dzisiaj będzie live'ik zamiast odcinka.
No, no. A, tak, właśnie, o 14 będzie live'ik, a u mnie może będzie później live'ik właśnie z Minecrafta Singla, jeżeli będziecie chcieli być.
Tak.
Właśnie, to wam muszę od razu powiedzieć, bo to na 100K będzie, no, ja miałem oddzielny filmik nagrać, to wyjdzie, że tutaj będzie.
No właśnie.
Więc no, dzisiaj będzie live gdzieś później. Jak Vertez skończy, to u mnie się po prostu gdzieś zacznie za niedługo, o tak.
Tak, i pogratulujcie LJowi w komentarzach 100K.
Tak, możecie napisać gzy, albo 100K, albo coś ten deseń, będzie bardzo miło, nie?
Tak. <laughs> Bo to jest taki pierwszy odcinek po powrocie. I tak akurat 100K po wakacjach, nie?
No w sumie tak.
Znaczy no.
Dobra, ciul, ciul, ciul. Chodź, o, la, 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 la.
Wow, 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 ale mi zasłaniałeś. <laughs>
No, mi też tam trochę zasłaniali, sorry, ale no. Jak tak szybko biegniesz ty? Wolniej, panie, wolniej. Ha. Na razie idę równo, zaraz pewnie spadnę z emeraldów.
Wow, a ja do lawy. <laughs> No nie. A dwa busy zmarnowałem na tą lokację, nie?
Przeszedłem to za pierwszym razem, niemożliwe! Niemożliwe!
Kubany.
Ja pierdziu ty! Ja myślałem, że on mi zaraz te bloczki włączy, bo nawet nie wiem, które tam w ogóle znikają, nie? Ale gościu mnie ewidentnie chyba... Nie, on mi goni, czy on mi pomaga? Lol?
Czyli ten parkour wodny przyszedłeś za pierwszym?
Tak, ale teraz zamieniłem, dobra. Ale ty, ale gościu mi w ogóle nie przeszkadza, ty.
No to się ciesz.
To może jakiś widz.
Ty, też przyszedłem.
Taki dobry widz.
No, to pozdrów go.
To... Kuźwa, <laughs> pozdrawiam, ale zginąłem. Ty dwa razy teraz ginę na przeszkodzie, na której nigdy nie ginąłem. To jest, no to jest chamstwo, no.
No, ja widzę, że cię zdążyłem dogonić.
No mówię przecież ja tu... Nie! Nie mogę. Przeszedłem najgorszą przeszkodę dla mnie na tej mapie i nie mogę sobie poradzić z kolejną. Nie, skup się, skup się, LJ, skup się, skup się. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, jeszcze cię dogonię, zobaczysz, ja jeszcze to wygram, kuźwa. <laughs> Nie wiem jak, ale to wygram. Dobra.
<laughs> Trzymam kciuki. O nie.
O nie. A ciekawe, czy jakbym nie zlamił 20 razy, czy bym chociaż był ten trzeci tutaj albo coś.
To za kotlet jakiś.
Fajnie by było.
Dałby się radę.
Szybciej, szybciej, szybciej. A, nie, nie. Dobra. Zawsze ta woda jakoś tak hamuje strasznie.
Człowiek, kurde, czeka. Jobany. Dobra. No super.
Hop.
Spadłem nie tam, gdzie trzeba.
Nie.
Why? Why? Dobra, ale muszę ukończyć. To jest najważniejsze, żeby ukończyć tę mapę. Nic się nie liczy.
Jest! Jest! Jest!
Co jest?
Jest! Wyprzedziłem typa. Na portalu, strzeliłem w portal się, nie? Bo zobacz, drugie i trzecie miejsce naraz, nie?
A ja zginąłem dwa razy na tej samej przeszkodzie już, no. Na tej cholernej pajęczynie, no. Leć do tej pajęczyny! No, trzy razy, ty. Nie mogę doskoczyć do tej pajęczyny, ona jest za daleko. Dlaczego?
Tutaj się wybij na tą wysepkę.
No wiem.
Tu z rozpędu, nie wiem, skocz i się patrz w dół, żebyś konkretnie w nią trafił.
No, no ale ja tak patrzyłem.
Dobrze.
No nie, nie ukończyłem!
To jest.
<laughs>
O nie.
Nie no, zlomi, ale dobra. Powiedzmy, że idzie mi i tak coraz lepiej, bo nie zginąłem na pierwszych chyba trzech albo czterech przeszkodach, dopiero gdzieś później zlomiłem, więc nie jest źle.
Tak.
Ja kiedyś tą mapę przejdę na perfekto, nie? Ale tamten gościu mi nie przeszkadzał, nie pamiętam teraz niku, ale dziękuję bardzo, jeżeli to oglądasz, bardzo mi pomogłeś. Dawaj DR11 jeszcze, jak zdążysz. Tam się dopiero zbierają.
Mhm, jestem. Na co teraz też?
A dawaj Interstellar może, jak się uda. Kuźwa, dzisiaj hardkory będą. <laughs>
<laughs>
Po prostu potrzebuję wyzwań. <laughs> Potrzebuję się sprawdzić.
No.
Nie, to nie jest źle. Wczoraj się u Verteza, kurde, trochę rozruszałem po powrocie, prawda? Okazało się, że nie jest aż tak źle z formą, a dzisiaj oczywiście, no, wiecie, magiczny guzik nagrywania, tak? To zawsze tak jakoś dziwnie działa. Że jak macie coś takiego po prostu w głowie, że się ktoś na was patrzy, bo w tym momencie jakby patrzycie się na mnie, na moją perspektywę, to ja mam wtedy większego stresa, nie? No.
No, tak myślisz, oby wyjść jak najlepiej, nie?
<laughs> Jakoś.
I wtedy idzie jeszcze gorzej.
Tak. I chcesz, no, niestety, no tak to jest. Im człowiek chce, żeby było lepiej, tym jest gorzej, no.
No, życie, nie? <laughs>
Life is brutal and full of zasadzkas and sometimes kopas w dupas, no i co zrobisz, no.
No. Nic nie zrobisz.
<laughs> Dobra, Interstellar wygrał. Give me that blade. I will end this map first. Because I'm the best player in the blade world.
Tak.
<laughs> And only Vertez can stop me. <laughs> Dobra. Ale będzie kuźwa miazga, czuję. No, także odcineczek dzisiaj nie będzie jakiś bardzo długi z tego względu, że o 14 zaczyna się Verteza Live, nie chcę wam jakby zajmować dużo czasu, a potem będzie u mnie, dlatego ten odcinek po prostu jest, żeby był, tak, bo codziennie o 13:30 jest ten odcinek, ale po prostu, żeby nie zapychał, że tak powiem, całego dnia, czyli na przykład nie stawiam wam odcinka, kurde, 50-minutowego czy coś, tylko no. A ogólnie, jeżeli będziecie ciekawi, co tam u mnie będziemy robić na streamie, to będziemy na pewno grać w Minecrafta single player normalnie na tym moim save'ie single player, tak, więc no, ale nie będzie spoilerów, spoko, nie, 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 ja wam będę wyłączał ekran, żeby nie było spoilerów, ale porobimy sobie parę rzeczy, na pewno.
Oj tam.
Dobra, bo jeszcze w sumie live'a z tego save'a nie robiłem, no, tak tyle razy mówiłem, że zrobię, zrobię, zrobię i w końcu nie robiłem.
No to wreszcie będzie, nie?
Tak. Dobra, ups, ja.
Hehehe. Dobra.
Ups, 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 ups.
Nie, bo dobra, muszę widzieć chociaż tak przeźroczyste, bo cię nie będę widział. O nie, zestrzelili mnie. Why?
A to blade kotlet.
A to cholery jedne, ja wam kurde zasadzę kopniaka wirtualnego.
<laughs>
Ups. No.
Tak.
Jak się bawisz?
A bardzo do... A, umarłeś?
<laughs> Ja tu będę obserwował w takim razie.
Dobra.
<laughs> Dwa razy zginąłem na tej samej.
Ktoś mi napisał, żebym pobiegł na YOLO, to poleciałem na taki konkret YOLO i pominąłem najgorsze dwa miejsca, nie?
Aha.
Początkowe.
Aha, no ja właśnie tak troszeczkę próbowałem, ale mnie coś tak nie wyszło.
Na których zawsze się ginęło.
To TNT zawsze jest zbugowane, ja nie wiem, czy ono tak specjalnie tutaj napierdziela, czy...
Ono specjalnie spada.
Aha, no dobra. Dawaj, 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 dawaj. O, dobrze, ty idealnie żeś w tą pajęczynkę wpadł. A jeszcze ci włączyli szybciej, żeś ten puścił.
<laughs>
Ty minąłeś tego, minąłeś przeszkadzającego, nawet cię nie zauważył chyba.
No i dobrze.
Lol. <laughs> Bo ci...
Wow, wow, wow!
Dasz radę, Vertez. Dawaj.
O nie, ale się zwiesiłem. Ojej, ale fail.
100 tysięcy ludzi na ciebie patrzy.
Oby. Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam.
<laughs>
Vertez na prezydenta.
Dawaj, tutaj. Full focus. Dobra, dawaj, dawaj. Dobrze, no i masz to, masz to.
Woo!
Easy, easy po prostu, nie?
<laughs> Czekaj, jeszcze jestem ciekawy.
Ale ty nie miałeś tutaj żadnego przeszkadzającego. Gościu gdzieś tam z tyłu w ogóle został, nie?
No mówię, na początku na takiego zrobiłem, że gościu chyba mnie nawet nie widział, nie?
O, tutaj jest. No, no, no. O nie, ale no ładnie było, no co mam powiedzieć, no ja zlamiłem, a było ładnie, no.
<laughs>
Ale było drugie miejsce, dzisiaj to się liczy, początek odcinka jest najważniejszy.
Tak.
Bo wy i tak oglądacie tylko początek. A oglądacie koniec? <laughs> Oglądacie koniec odcinka? Jak oglądacie koniec odcinka, to możecie Vertezowi pogratulować, że był pierwszy na Interstellarze, bo to nie jest łatwa mapka, to nie jest łatwa mapka. To jak się nie swarci dobrze, to możesz być najlepszym kuźwa deathrunerem na świecie i tego nie przejdziesz.
To nie ma, to nie ma. <laughs>
No, tak więc jeszcze poczekamy chwilę, zobaczymy Verteza na podium i wtedy zakończymy ładnie odcineczek. I jeszcze raz was zapraszam na 14 do Verteza na live, a potem zapraszam gdzieś was do mnie i będzie fajnie, tak. Tak. Na pewno będziecie mieli tam chwilę, powiedzmy, po live Verteza, żeby, wiecie, ja tam zaplanuję, pokażę wam, nie?
Będzie.
O, proszę bardzo, no, no.
Hej, udało się.
A ja znowu jestem, kuźwa, na dole.
To nieważne, u mnie wygrałeś, byłeś na pierwszym miejscu, stałeś na tym bloczku, było fajnie.
Tak, tak, tak. Jak chcecie zobaczyć, to zapraszam jeszcze raz.
<laughs>
<laughs> Jeżeli ktoś nie widział wczorajszego odcinka. Dobra. To ja się z wami będę w takim razie żegnał, nie będę nic tam przedłużał, nic tam innego robił. Mam nadzieję, że wszystkie komentarze, które miały być napisane, są napisane, tak sobie zobaczymy jeszcze może wróżbę jakąś. O, proszę bardzo, jaka piękna wróżba.
O!
No tego mi się jeszcze nie zdarzyło.
O kurde.
Nigdy, ever, ever. A już nie mogę więcej. Ale dobra, jedna wróżba to na następny odcinek będzie pięknie. Przynajmniej jedna mapka może będzie wygrana, zobaczymy. <laughs> To tyle ode mnie. Trzymajcie się, ja się z wami żegnam. Papaczki, hej, hej, cześć, cześć.
Cześć, cześć.